A z kolei w zielono-białych lokalna Cuiavia Inowrocław. Sprawdza gotowość i mamy pierwszy gwizdek tego meczu. Rozpoczynają gospodarze. Jawistym podaniem prostopadłym, bo przyblokowany przez dwóch rywali, piłka w pole karne, centrostrzał! Nie ma bramki, broń. Wszyscy zawodnicy, jest piłka w polu karnym, piąstkuje bramkarz, jeszcze szansa na uderzenie! Rzut wolny, Maciej Słupecki, piąstkuje bramkarz jeszcze. Dobitka, czy już to swoje spotkanie w 33. kolejce rozegrał, dośrodkowanie drużyny gości i teraz piłka ląduje na górze bramki. Źle teraz prezentuje się w defensywie drużyna gości. Jest uderzenie na bramkę, będzie jeszcze dobitka! No jest gol na 1-0 dla gospodarzy w 16. minucie. Piłkę do bramki pakuje Maciej Patyk. Już w 16. minucie stara się jakoś swoich kolegów uspokoić, ale też przy okazji pokazać, jak powinni się ustawić. Teraz groźne uderzenie z dystanszu. Pokazuje się do zagrania Dominik Krupa, jednak centra w pole karne! Murze. Słupecki, uderzenie na bramkę i dobra interwencja Huberta Borowego. Cita, ale tylko na krótko strzał na bramkę broni Hubert Borowy. Przejął ją i przeciął to podanie Ariel Jastrzębski. Jeszcze Miyashita wrzuca. Dobre zachowanie Maciej Słupecki. Wrzutka w pole karne. Nie zdołał tego skończyć głową Ariel Jastrzębski. Wiśniewski. Oddał Goździkowskiemu. Goździkowski wrzuca. Nie było tam nikogo na zamknięcie, a jednak! I zaczynamy te drugie 45 minut przy piłce goście z Kowala. Rożny dla drużyny gości, przygotowany do wrzutki piłki Rafał Jankowski. Na posterunku znalazł się golkiper, ale jeszcze groźna dobitka. Patyk do Słupeckiego, odegranie. Czy Słupecki będzie strzelał? Próbował zewnętrzną częścią stopy jeszcze. Strzał z dystansu. Jeszcze szansa dla Kujawiaka, dośrodkowanie z rzutu rożnego. Można dobijać Szablewski!
Raz jeszcze Słupecki, dośrodkowanie i jest gol na 1-1. Cuiavia 1, Kujawiak 1. Zaraz dowiemy się, kto tę bramkę. Piotr Szablewski, mocne podanie w kierunku Miyashity. Przy nim jest kapitan drużyny Majchrzak! Jest! Gol! Nie ma bramki, przepraszam. Jeszcze Miyashita, on jest bardzo szybki, podanie prostopadłe w kierunku Przemysława Kowalczyka. Przemysław Kowalczyk nie trafia w tym starciu. Mamy Miyashitę. Patyk zdołał grać do Patryka Wiśniewskiego. Wiśniewski minął rywala, uderzył na bramkę. Jeszcze raz Ramel. Ramel strzał na bramkę. Broni bramkarz Kujawiaka Lumac Kowal. Teraz muszą wyjść z opresji Kwaśniewski i jego koledzy. Jeszcze jedna centra. Szczerbicki oddał piłkę przed pole karne. Będzie strzał na bramkę. Obok Dawid Guzek. Do Kwaśniewskiego. Kwaśniewski, wrzutka na dalszy słupek. Jeszcze zbicie głową. Strzał Szablewskiego. Dobitka. Bardzo dobra decyzja Kowalczyka. Podanie do Jankowskiego. Jankowski ze strzałem z dystansu. Wykonany przez Jakuba Chudzińskiego. A teraz sędzia po 94 minutach tego meczu kończy go. Jedna bramka Cuiavii, jedna bramka Kujawiaka.